Witam Was bardzo serdecznie. W tym nagraniu chciałem pokazać Wam zarówno rozwiązanie, jak i mój sposób rozumowania w takim dosyć trudnym zadaniu dowodowym z geometrii. Mi zajęło blisko godzinę znalezienie dobrego rozwiązania tego zadania dowodowego. W międzyczasie zabrnąłem w kilka ślepych uliczek, z których nie udało mi się dojść ostatecznie do tej nierówności. Pokażę Wam te drogi, którymi podróżowałem. Być może Wam się uda znaleźć jakieś alternatywne, inne rozwiązanie tego zadania. No i pokażę Wam też oczywiście to ostateczne, dobre rozwiązanie, które wykorzystuje nierówność między średnią arytmetyczną i geometryczną. Innej metody mi się nie udało znaleźć. Prawdopodobnie istnieje. Jeżeli Wam się uda coś takiego wymyślić albo znacie inne rozwiązanie tego zadania, to chętnie zobaczę, jak podzielicie się chociaż wskazówką do tego innego rozwiązania ze mną w komentarzu. Przechodząc do samego zadania. Mamy tutaj trapez o podstawach A B, w który wpisano okrąg o promieniu R. Musimy wykazać, że cztery r kwadrat jest mniejsze bądź równe A B. No i tutaj możemy rozwiązywanie tego zadania zacząć na dwa bardzo podobne sposoby. Oba korzystają z własności czworokąta opisanego na okręgu. Jeżeli możemy opisać czworokąt na okręgu, no to wówczas suma przeciwległych boków jest równa. Oznaczmy sobie te ramiona literkami x oraz y, no i z własności czworokąta opisanego na okręgu od razu na starcie mamy, że a plus b równa się x plus y. Możemy się zastanowić, jak uzyskać wyrażenie z r kwadrat, albo od razu nawet z cztery r kwadrat. No mi od razu wpadło na myśl, że skoro mamy tutaj średnicę długości r, która jest jednocześnie wysokością naszego trapezu, to jak ją narysujemy w tym miejscu, to tu nam powstanie trójkąt prostokątny i oczywiście tutaj mamy dwa r, no to moglibyśmy napisać, że dwa r jako przyprostokątna tego trójkąta prostokątnego jest na pewno mniejsza od x. Analogicznie, jeżeli tu narysujemy sobie wysokość, też o długości dwa r, no to to dwa r jest mniejsze od y. No to napiszmy i dwa r jest mniejsze od y. Takie dosyć grube szacowanie, ale mówię, może się uda. Wymnóżmy teraz to. dwa r razy dwa r to jest cztery r kwadrat mniejsze od x razy y. No i mamy w ten sposób nierówność bardzo podobną do tej, tylko zamiast a razy b mamy x razy y. Ale z drugiej strony wiemy, że x plus y to jest to samo co a plus b. No to widać tutaj pewną pokusę do tego, żeby mając taką własność spróbować jakoś przejść z tego xy do a i b i zastąpić ten iloczyn przez a razy b. No i ja tu próbowałem to robić na różne sposoby, ale ostatecznie nie udało mi się tego zrobić, podnosząc to równanie do kwadratu, stosując różne inne przekształcenia. Nie udało mi się, wychodząc z takich nierówności, zamienić ostatecznie tego iloczynu x razy y na iloczyn a razy b, choć wydaje się, że powinno być tu dosyć blisko. Być może da się to zrobić, mi się nie udało, no i porzuciłem tę drogę.
Zacznijmy zatem inaczej. Wykorzystajmy może fakt, że odległość od punktu do punktów styczności jest taka sama. No i rozbijmy sobie takie podstawy A oraz B na odcinki właśnie podzielone przez ten punkt styczności. Ten odcinek od A do tego punktu, w ogóle może sobie nazwę te punkty A, B, C, D, może tu niech będzie E, tu niech będzie F, ten punkt G i jeszcze tutaj punkt styczności H. No i teraz ten odcinek A E mogę krótko nazwać na przykład literką X, a ten odcinek E B, no to wówczas będzie A minus X. X mamy również tutaj i A minus X mamy tutaj. Ten odcinek nazwę Y, to tak samo tutaj mamy Y, a ten krótki odcinek będzie wówczas B minus Y i tu będziemy mieli B minus Y. To jest analogiczna własność do tego, że suma tych odcinków jest równa sumie tych odcinków. Zresztą ten fakt wynika właśnie z takiego podziału odległości do punktów styczności, jak tutaj sobie zapisaliśmy. No dobra, to skoro bazujemy na punktach styczności, to jeszcze dorysujmy sobie te dodatkowe promienie tutaj i tutaj. Oczywiście promień pada pod kątem prostym na styczną, także tu mamy kąty proste. No i co więcej, jeśli byśmy sobie narysowali tutaj ten odcinek, no to to będzie dwusieczna tego kąta. No bo jeżeli mamy punkt, poprowadzimy styczne, to potem jeżeli poprowadzimy odcinek do środka okręgu, to on nam te, ten kąt podzieli na dwa równe kąty. Tak samo tutaj, jeżeli sobie narysujemy dwusieczną tego kąta, to będziemy mieli tu dwa równe kąty. I o tych kątach można coś ciekawego powiedzieć. Może podpiszmy sobie, że tu mamy alfa, tu mamy alfa, tu niech będzie beta i tu niech będzie beta. Suma tych kątów, tych dużych, dwa beta plus dwa alfa, to jest oczywiście sto osiemdziesiąt stopni, no bo gdybyśmy tutaj przedłużyli ten bok, no to tu będziemy mieli dwa alfa, no bo odcinki A B oraz C D są równoległe, bo to są podstawy trapezu. Czyli moglibyśmy sobie zapisać, że dwa alfa plus dwa beta to jest sto osiemdziesiąt stopni i stąd wynika, że alfa plus beta to jest dziewięćdziesiąt stopni. A z tego wynika, że ten kącik w tym miejscu jest kątem prostym, ponieważ suma kątów w trójkącie to sto osiemdziesiąt stopni, alfa plus beta to dziewięćdziesiąt stopni, więc na ten kąt zostaje dziewięćdziesiąt stopni. Zapiszmy to. To z tego wynika, że miara kąta A O D jest równa dziewięćdziesiąt stopni. No i teraz moglibyśmy skorzystać z własności wysokości w trójkącie prostokątnym opuszczonej naprzeciw prostokątną, że w takiej sytuacji wysokość podniesiona do kwadratu, czyli u nas r kwadrat, jest równa iloczynowi tych odcinków, czyli x razy y. Jeżeli nie pamiętamy tej własności, no to możemy skorzystać z podobieństwa trójkątów. Trójkąta A G O, napiszmy, że trójkąt A G O jest podobny do trójkąta alfa, kąt prosty, tutaj mamy beta, no to tutaj tak samo zrobimy. Alfa, kąt prosty, beta, czyli O G D. O G D. No i z tego podobieństwa trójkątów mamy, że ten bok do tego, czyli x do r, ma się tak jak w tym trójkącie r do y. R do y. No i stąd wynika, że r kwadrat jest równe x razy y. Także otrzymujemy już równanie z r kwadrat i znowu trochę to, czego nie chcemy, czyli to r kwadrat uwikłane tutaj z ramieniem, a nie z podstawą, ale już mamy jakieś połączenie z podstawą przez tego x, ponieważ tu mamy x, to jest fragment podstawy A B i tu mamy jeszcze y, który też już mamy częściowo tą podstawę B wyrażoną za pomocą y, także to x y niby tu bezpośrednio jest powiązane z ramieniem, ale już częściowo też z podstawami. No i teraz możemy zastosować analogiczne rozumowanie tu dla prawej strony. Jeżeli tu byśmy sobie narysowali dwusieczną kąta, tu byśmy narysowali dwusieczną kąta, oczywiście ten kąt jest równy temu, ten kąt jest równy temu, no to tutaj otrzymamy na identycznej zasadzie kąt prosty. Moglibyśmy zapisać takie samo podobieństwo. Trójkąt B H O, B H O jest podobny do trójkąta O H C. O H C. No i z tego podobieństwa moglibyśmy napisać, że ten bok do tego, czyli tutaj mamy R, czyli byśmy tak zapisali tak, A minus X do R jest tak jak R do tego odcinka, czyli R do B minus Y. Czyli stąd wynika, że R kwadrat jest równe A minus X razy B minus Y. No i w ten sposób otrzymaliśmy dwa bardzo fajne równania z r kwadrat, z których teraz moglibyśmy spróbować dojść jakoś do naszej nierówności. No i mi pierwszy pomysł, jaki tutaj się pojawił, to wymnożyć te równania stronami przez dwa, mieć tutaj dwa r kwadrat, tu mieć dwa r kwadrat, wysumować, no i wtedy byśmy otrzymali, że cztery r kwadrat jest równe dwa x y plus dwa razy ten iloczyn a minus x razy b minus y. No i teraz spróbować jakoś oszacować to wyrażenie, że ono jest mniejsze bądź równe od A B. No i jak to zrobić? Nie udało mi się wymyślić. W tym wyrażeniu oczywiście mamy iloczyn a razy b plus minus jeszcze kilka innych wyrazów. Jak oszacować w takim razie, że te pozostałe wyrazy są ujemne, to znaczy, że pomniejszają nam to wyrażenie, że ono jest mniejsze niż A B, no tego mi się nie udało wymyślić. Próbowałem to przekształcać na równe, na różne sposoby, ale bezskutecznie. Porzuciłem zatem ten pomysł i pomyślałem inaczej. Może wykonać taki krok wstecz i z tego równania wyliczyć R. Napiszmy, że R to jest pierwiastek z x y. I tak samo tutaj wyliczyć R. Napisać, że z tego równania R to jest pierwiastek z tego wyrażenia.
No i z pozoru pogorszyliśmy naszą sytuację, ale teraz możemy uzyskać r kwadrat na nowy sposób. Możemy wymnożyć te dwa równania stronami i wyjdzie nam, że r kwadrat to jest iloczyn tych pierwiastków. No i dlaczego taki iloczyn jest dużo lepszy niż ta suma w poprzednim sposobie? No dlatego, że jesteśmy w stanie rozdzielić to wyrażenie xy. Przy tej sumie było to ciężkie zadanie, natomiast tutaj możemy wszystko wciągnąć pod jeden pierwiastek, a potem z powrotem rozbić na dwa pierwiastki, gdzie pod jednym pierwiastkiem będziemy mieli wyrażenie z x i z a, x razy a minus x, a pod drugim pierwiastkiem będzie to z y, czyli y razy b minus y. No i co to rozbicie mi daje? No bardzo fajną sytuację, mianowicie to, co mamy tutaj, to jest średnia geometryczna liczb x oraz a minus x, a to, co mamy tutaj, to jest średnia geometryczna liczb y oraz b minus y. Cofnijmy się na chwilę na margines i sobie przypomnijmy nierówność między średnimi. Jeżeli mamy średnią geometryczną jakichś liczb, na przykład średnia arytmetyczna liczb c oraz d, czyli pierwiastek z iloczynu tych liczb, to taka średnia jest mniejsza bądź równa od średniej arytmetycznej tych liczb, czyli c plus d dzielone na dwa. No taką nierówność między średnimi jest bardzo łatwo wykazać. Oczywiście te liczby c oraz d muszą być dodatnie, no ale w naszym przypadku są dodatnie, no bo zarówno x, jak i a minus x i te dwie liczby są dodatnie. Wtedy zachodzi ta nierówność między średnimi. No i taką nierówność jest pokazać łatwo, wystarczy pomnożyć ją stronami przez dwa. Wyjdą dwa pierwiastki z C D mniejsze bądź równe od c plus d. Podnieść teraz stronami do kwadratu, wyjdzie cztery C D mniejsze bądź równe od c kwadrat plus dwa C D plus d kwadrat. No i teraz przenieść to cztery C D na lewą stronę, tu się zrobi minus dwa C D, tutaj nam zostanie zero, a tutaj będzie po prostu c minus d do kwadratu. No i kwadrat oczywiście jest większy bądź równy zero. Czyli w ten sposób sobie przypomnieliśmy i udowodniliśmy taką nierówność między średnimi w takim prostym wariancie, gdy mamy tutaj tylko dwie liczby c oraz d. No i teraz tą nierówność między średnimi możemy tu zastosować i napisać, że ten iloczyn pierwiastków jest mniejszy bądź równy od iloczynu średnich arytmetycznych. Średnia arytmetyczna z tego to x plus a minus x dzielone na dwa razy, a średnia arytmetyczna z tych dwóch liczb to jest y plus b minus y dzielone na dwa. No i to oczywiście jest dalej równe. X się tu skracają, a dzielone na dwa razy i tu y się odejmują, nie skracają, tylko redukują, b dzielone na dwa. No więc stąd otrzymujemy, że r kwadrat jest mniejsze bądź równe. Tu sobie też wygenerowaliśmy ten znak mniejszości bądź równości, który jest potrzebny w naszym dowodzie właśnie z nierówności między średnimi. No i mamy, że to jest mniejsze bądź równe od a razy b dzielone przez cztery. No i w ten sposób kończymy dowód naszego zadania.
Także jak widzicie, samo rozwiązanie w sobie nie jest najtrudniejsze, ale wymyślić je przynajmniej dla mnie było dosyć trudne. Zwłaszcza że tutaj ten moment to był taki kluczowy moment, który mi było dosyć ciężko wykonać na początku, właśnie żeby się cofnąć i z r kwadrata, który już mi tak pięknie tu pasował do tej nierówności, cofnąć się do r, żeby potem r kwadrata znowu wygenerować na nowy sposób jako iloczyn tych r-ów zapisanych w taki sposób. To było moim zdaniem tutaj najtrudniejszy moment w całym tym dowodzie. I bardzo łatwo było się skusić na to, że, na to, żeby pójść inną drogą, na przykład sumy tych wyrażeń, mogą być też te sumy brane, być brane z różnymi wagami, na przykład jedno r kwadrat takie, a trzy r kwadrat takie, żeby uzyskać cztery r kwadrat. No tu na różne sposoby można kombinować, a dopiero cofnięcie się do tego niższego poziomu i potem wrócenie z powrotem do r kwadrat daje taki bardzo ładny dowód, jeszcze wykorzystujący nierówność między średnimi. Szybko się do tego dochodzi. Tak jak powiedziałem, bardzo możliwe, że tymi innymi drogami też się da dojść do rozwiązania. No mi się nie udało tego wymyślić. Jeżeli ktoś z Was zna inne rozwiązanie i zechce się z nami podzielić w komentarzu, to będzie mi bardzo miło. Ja znalazłem takie rozwiązanie i nim się dzielę z Wami i moimi spostrzeżeniami. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę, życzę powodzenia z zadaniami dowodowymi z geometrii i wszystkiego dobrego.